Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony gietername, jestem oczywiście w Chaszczu na wojennym polu bitwy.
Chaszczu.
I aktualnie e, przeci...
Jesteśmy na wojnie.
Tak, przeciwnicy przyjęli nam punkt A. Znaczy nie przyjęli, bo oni powinni podłożyć bombę, ale coś widzę, że nie zapowiadałem się na to. Nie jest nas wielu, gramy taki trochę bardziej taktyczną grę, bo jest nas mniej. Wbił na ten, widzisz, na wieżę, nawalaj. Fuck, dostałem, padłem, nie żyję. Tak trochę taktycznie gramy, bo jest nas trzech na trzech. Oczywiście pokój jest na więcej, ale znaleźliśmy sobie taki pokój. No i się tak bawimy tutaj, czemu by nie. Yy, spróbujmy. O, już jest nas trzech na czterech. Dobra, już jest ich więcej, mają przewagę. Oni nie chcą podłożyć ty... Czy to my podkładamy? Nie, to oni podkładają, prawda?
Nie, my, my bronimy.
No. O, dobra, podkład podłożyli w końcu. Goddammit, widzą, że sobie nie dają rady. Chociaż tamten schował się w tej wieży i jego się nie da zabić. Bo tam jest jakby jakaś szybka, ja nie wiem. Kurde, zauważył mnie. Dobra, przebiegnę, przebiegnę. Biegniemy. No. O, goddammit, dostałem w dupę. Dobra, jestem medykiem na szczęście.
Skąd oni to strzelają teraz?
No z tej wieży nawalaj. O, fuck, dammit. Padłem, ja! Snajper pieprzony, kurde. Oni mają dobrą pozycję.
Jeszcze mają B M P.
No, to jeszcze lepiej. O, god. Zobaczymy, jak to będzie. Znacznik odrodzeń. Gdzie jest znacznik odrodzeń? Na stateczku. Nie, to nie opłaca się.
Daleko.
Ty nie żyjesz, ta?
Ja żyję.
A to nie mogę się zrespić na tobie. Dobra, ja się zrespię na tym znaczniku odrodzeń w sumie. Po prostu spróbuję ich zejść od tyłu. Nie widzicie mnie. Wcale. O, goddammit. Eee, cztery, cztery na pięć mam staty. No dobra. Spróbujmy to odrobić. Kurde. O, przeciwnik. Dobra, jeden umarł.
Widzę wrogi transporter.
Ten też zginie. Ten transporter też mnie widzi, powiem szczerze. Ja widzę przeciwnika, ale tylko mu łepetynkę widzę, nie chcę się zdradzać. Chociaż mam tłumik, ale... O, biegnie.
Ja, ja się nie ruszam, bo jestem przed B M P.
Nie zabiłem go!
No. O.
On będzie chciał podłożyć. O, tam jest. Zabiłeś go? No, zabiliście go, dobra. Chyba. No widziałem strzały, to podejrzewam, że tak.
Ja jestem przy wrogim B M P, więc ja tu za bardzo nie zrobię.
Nie jesteś tak blisko w sumie tego wrogiego B M.
No dobra, ale strzela do mnie.
No wiem.
Ho.
No nic ci nie poradzę, jestem medykiem. O, god! A, jednak przeżył to! Ja myślałem, że go... Nie, no było, że go załatwiliście. Kurde. A mogłem tam dalej obserwować to miejsce, ale spodziewałem się, że go nie ma. Ja wiedziałem, że podłożą tą bombę. A tutaj stoi czołg. Jak ja mam teraz? Jeszcze wziąłem nie tą postać, co chciałem. Wziąłbym tego, to bym go M C cztery zniszczył. I co ja mogę zrobić? Dobra, nie. Musimy się przegrupować, wycofać po prostu.
I będziemy bronić kolejnych punktów, bo tutaj nic nie zdziałamy. On już podłoży bombę na B, a ja tam za bardzo nie dojdę, żeby tego bronić. No i tak, oczywiście multiplayer, jak już zauważyliście, bo co-op się skończył. O, przeciwnik. Lol, zabiłem go. Dobre, dobre. Nie wiem, co on robił, pewnie naprawiał. O, kolejny. Kurde, ucho mnie swędzi.
Aha.
No ucho mnie swędzi, bo to coś ugryzło i się drapie bez przerwy zamiast strzelać. Mógł mieć dwa fragi. O, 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 kat, ale jestem lowem, tak dawno nie grałem w tą grę.
Ej, puste B M P, puste B M P.
Bo ich strzelam. W nich strzelam. Bierz to B M P i załatw ich. Oni tam są. Ładnie, asysta przy zabiciu. szesnaście. Kurde, tyle nawalałem w niego tego pistoletu i nie zabiłem go. Dobry jestem. I tylko szesnaście mu zadałem w nocy się. O, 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 o. Milion przeciwników. Fuck, granatnik! No way! Spróbujmy stąd. Nie, tutaj nic nie widać. Szkoda, że nie ma... Masz, masz, masz. Powiedział po rosyjsku i tak zrozumiałem. Prozę mnie, co? Załatwiłeś ich tam? Nie, tu są. Aaaa! Było ich dwóch, jeden był za tym. Jeszcze ściągnął mnie pięknie z Magnum, znaczy z czterdziestki czwórki z lunetą, tak po profesjonalnemu powiedzmy to.
Ej, idą na B.
Wiem, że idą na B. Załatwili mnie właśnie, jeden był za furgonetką, a ja strzelałem w tego, co tak był wystawiony bardziej, no.
Tak.
Zrobili mnie w bambuko. <laughs> W ogóle fajne słowo.
O.
Próbuję ich tu jakoś wyłapać.
O.
O! Wyłapać! Miałem skoczyć na tą doniczkę, a nie ją przeskoczyć. Gdzie jest w ogóle B? A tu jest B. Nie widzę ich, ja coveruję B, tak hard dosyć, wiesz? Ty, ty w ogóle wziąłeś to B M P, czy nie?
Okej. Nie, bo się było podpaliło.
Aha, kumam.
Gdybym miał palnik, to bym o- odratował.
Palnik? To jest palnik? To się nazywa?
No, palnik.
Ta? Nie wiem. O, cześć. To ty? Się nie, ktoś inny. Ja tutaj ku- Patrz, coveruję B, podłożyli A.
O!
Co za chamy. Dobra, ja się stąd nie ruszam w każdym razie. Skąd on zginął? Jak on zginął? Nie podejdę go uleczyć, bo zginę. To jest zbyt niebezpieczne. No a też się nie ruszę. Jak go zabili, to czyli, że gdzieś, że gdzieś tu są. Fuck, to jest takie trochę żałosne, że ja tak tutaj kampię, boję się podejść, ale to jest... Nie da rady podejść. Muszę tutaj siedzieć i spróbować... Dobra, będę pilnował to B, mam dosyć dobrą pozycję, chociaż obok mnie leży butla z gazem, co jest głupim pomysłem, ale... Da się ją jakoś odrzucić? Nie, musi leżeć, dobra. Przepraszam, butla.
Ten ma bazukę i zdradza moją pozycję. God damn it. Idź stąd, gościu. Tak, gościu, jesteś cudowny. Wiedziałem, że ta butla wybuchnie. Kiedy będę siedział. Wiedziałem.
Ale...
Wiedziałem to, a ten ziomek siedział, stał obok mnie i nawalał z, obok mnie. Dlaczego ci ludzie są takimi, tacy głupi? Po co on obok mnie stoi? Kiedy ja se strzelam. I zabiła nas butla. Ogarniasz to, butla. Dlaczego w ogóle nam się czołg nie respi? Zawsze się respi. Dobrze, dobrze, gość dalej. Nie pozwól im tego B przejąć, ja tam idę znowu przykampić. Butli już nie ma w każdym razie.
Okej.
Ja będę tutaj, ty będziesz tam. O, dobra pozycja, tak czuję. Będę mógł obserwować, skąd oni przychodzą. Dobra, lewa strona jest skryta, ty kryj tą prawą bardziej, tak wiesz, to prawe wejście.
Mhm.
Te bliższe, że tak powiem.
Oni wchodzą do budynków tych, tam będą kampić. Zapewne.
Eee, tego, jakiego budynku? A, tam gdzie granat wybuchł.
Y, B M P.
O cholera. Jestem szturmowcem. I co?
Love.
Co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy?
Super. <laughs> Stanął przede mną, ty.
For fuck's sake. Jest gorąco, jest gorąco.
No.
Dobra, padł, zabiłem jednego. A, goddammit! Jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Dobra, wezmę sobie U M P. I lecimy.
Leć szybko na B, przejmują nam B, leć tam szybko.
No.
Ja biorę teraz, tym razem biorę tych, fu, wsparcie, ja załatwię te B M P.
Lecę.
Po prostu podbiegnę do niego i mu podstawię C cztery, zobaczysz. Już, zresztą ty wiesz, co ja jestem zdolny z tym C cztery. Dobra, zasuwamy. O god, nie lubię tego Akasza. Eee, osiem dziewięć. Kurde, dostaliśmy dwóch na czterech. Nie fajnie. W dwójkę kontra całej armii! Gdzie to B M P wjechało tam? What the fuck? Jebany nawala z bazuki.
Ale mi słabo dzisiaj idzie, ty. My jesteśmy dwóch na czterech.
No przecież mówiłem, że jesteśmy sami kontra całej armii. Kurwa, ty jak grasz, to w ogóle się wyłączasz od świata. Ja pieprzę, ja do ciebie mówię. Chaszczu, jesteśmy sami kontra całej armii. Ej, o goddammit. No skąd ty mnie tu widziałeś?
My, myślałem, że ci chodziło o co innego.
Jak on mnie tu widział? To jest złe, to jest złe. No ale to nie ma szans, kiedy on ma B M P, a ja mam C cztery. osiem jedenaście, goddammit. Słabe okro-, staty okropne, ale tutaj żebym... Żebym cokolwiek mógł zrobić. Hmm. Podejść... God, przeciwnik.
Broń, on ma dobrą broń. No i też mnie szybciej zauważył. Podoba mi się w ogóle ta broń, też bym chciał miał. Chciałbym mieć. Zajebista jest. osiem dwanaście. O Jezu, jak ja psuję to wszystko. Co ja mogę zrobić? Mogę wziąć to i z bazuki próbować do niego strzelać, no ale ja tym raczej dobrej bazuki nie mam. Dobra, nie, biorę tego szturmowca. Nie wiem, co zrobię. Coś będę próbował w tym momencie. Oni nie chcą przyjmować punktu B, im tu świetnie idzie, oni sobie, wiesz, fragi nabijają.
No. To co ja, ja nawalam z R P G, ty. <laughs>
Dobra, a ja tu spróbuję ściągnąć tego gościa, którego tu już nie ma, cudownie. Tak, uwielbiam to. Gdzie jesteś, gościu? Dobra, zabiłem. No pff. Zabijam jednego, nagle B M P mi strzela na głowę, lampa mi spada. Nie, też bie-, za...
Jest! Unieruchomienie pojazdu.
Dobra, też wezmę bazukę. Razem je znoimy. Bazuka, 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 gad. Czy ja tutaj mam to, co myślę? Nie, mam bazukę, dobrze. Już myślałem, że mam ten moździerz.
Granat!
O! Ale żeście zdechli. Nie!
<laughs> A,
dziewięć na czternaście, to jest istna rzeź, rozumiesz to? Istna rzeź.
no.
Dobra, puścijcie ten punkt, zacznijmy to od początku. Bo to jest naprawdę straszne. Oni mają B M P, ja nic nie mogę z tym zrobić. Oni dobrze to B M P coverują. Pa jak was nawalają tam, no dajcie spokój. To jakoś trzeba racjonalnie myśleć, od tyłu ich zajść, ale zajść od tyłu to dostanę bazuką.
Tu, tu nie ma jak. No właśnie.
No bazuką w ryj dostanę.
No właśnie.
Bo ci se tam us-, usiedli. Dobra, tutaj chwilę pokampię, może coś zabiję. Bo będą szli na punkty kolejne, to może coś złapię. dziewięć na czternaście, nie jest źle, można to odrobić. Oni są w budynku teraz, w dwójkę.
No.
Oni w końcu będą musieli wyjść, a ja mam taką dobrą kampówę, że mogę ich wtedy zabić, wiesz? Więc dobra. O właśnie. Jeden padł. Przyładowanie, zanim nikogo nie zobaczę. Jestem gotowy do dalszej akcji. Powoli się wycofuję. Ale skupienie, ziom.
E, od lewej tutaj gdzieś podchodzę chyba.
Od lewej? Dobrze, za mną. Zajedzie mi plecy. Obserwujesz moje plecy?
Tak.
Dobrze.
Zaraz B M P będzie jechać. Przydałoby się C cztery teraz, żebym tak porozstawiał tutaj.
Ło! Yy, trójka ich tam jest.
Skąd? Gdzie? W którym miejscu?
No na, na lewej w budynku.
Jak mogę mapę powiększyć, bo nie pamiętam. Jak się mapę po...
M.
M.
Y, Z. Nie.
Dobra, dobra, mam większą mapę.
Tak?
Już będę wiedział, że oni są tam, dobra. Oni są w tym budynku, a jak tam się w ogóle dostać?
Tam gdzieś jest wejście. Hu.
Mhm, tyle to też wiem. Ja tam muszę wejść. Jestem na tyłach teraz. Jeżeli bazuką nie dostanę, to wejdę tam. Dobra. Dobra. Spokojnie. W jakim to budynku? W tym tutaj. Dobra, ja jestem tak, że wejdę do nich. Dobra. Mam wejście.
Co oni mają? Ja do nich strzelam, ty trafiam, a oni...
Czekaj, wchodzę tam, wchodzę tam.
Mhm. Mhm.
No nie! No nie! Jak ja to zrobiłem? Ale teraz, nie, to tutaj powinien być hejt dla mnie, taki porządny. Ja wbiłem do nich, rozumiesz to, a ten mi z pistoletu zabił, bo ja nie ogarnąłem, co się dzieje. No bo ktoś musiał akurat bazuką strzelić wtedy, kiedy ja tam wbijam. Oni by tak pięknie przy oknach w dwójkę stali, rozumiesz to?
No.
By tak super sobie stali, ja bym podszedł i zajebał ich. To nie. Ktoś musiał pieprznąć tym R P G w nich, że oni nagle, o, co się dzieje? R P G mnie pierdolnęło. Uciekamy. O, patrzę, przeciwnik, strzelę sobie do niego i mnie zabili. O, teraz do nich nie podejdę już. Oho, szyba. Jaka pancerna. W każdym bądź razie... Coś czuję, że będzie średnio. O, ty tam broń. Ja ich znowu spróbuję zajść. Kurw. Skąd wiedział? Znaczy, dlaczego on tam stał? What the fuck? Dlaczego on tam przykampił tak chamsko? O, Chaszczu, my tutaj idziemy łeb w łeb. dziesięć szesnaście, ty. Ty masz tyle deadów, ile... Ty masz dwa razy więcej... Ja mam dwa razy więcej deadów niż ty. Za to mam killi dziesięć razy więcej. <laughs> O, to jest parada faili, naprawdę, parada faili. Ten fail to ja, ja to dam na czołówkę, rozumiesz to? Sz- dam to na czołówkę. Nie, nie dam na czołówkę killi, tylko dam na czołówkę ten fail. Dobra, wychodzimy z kontratakiem, ofensywą. Widzę, że tam kilka osób też wybiega, nie tylko ja. Okej, coś może z tego wyjść. Znowu biję do tego budynku, ale tym razem nie zamiar...
Są u nas. Widziałeś ich?
U was? Um, powiem ci, że ja idę do tego budynku.
Aha.
Mnie tam nie ma, ale już biegnę. Oni są u nas.
Jednego zabiłem.
Dobra, biegniemy tam.
O, oni kampią na spawnie, ty. W tym pokoju. O.
Dobra. No, mój, moja broń oczywiście jest gówniana, z pistolecik jest gówniany i ja pistolecikiem nie zabiję, ale oni kurwa jak mnie strzelają jakąś M dziewięć, to mnie zapierdalają na dwa hity.
No.
A, ale mam rage'a na tą grę teraz. Dawno nie miałem tak słabych statów, naprawdę, dawno nie miałem tak słabych statów.
O.
Non stop tylko poprawiałem ratio. Naprawdę, ja ich nawalam tą M dziewięć swoją i ja to muszę pół roku, a ci to tu, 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 tu i mnie nie ma.
No. O, żyje.
No.
<laughs>
Dobra, przegramy to. Kolejny mecz też zagramy. No. Dobra, nieważne. Było jak było, dwanaście na siedem, a miejmy nadzieję, że kolejny będzie lepszy. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się za chwilę, tak?
Tak.
Okej, no to cięcie.
Dobra. Dawaj.
Okej, jesteśmy z powrotem. Tym razem operacja Metro oczywiście. Znowu nas jest... Znowu oni mają przewagę. Ale fuck it.
Tak.
W ogóle ja biegnę w przeciwną stronę. Dlaczego oni mają przewagę? To w ogóle nie... W tamtym serwie nie ma jakiegoś... Wiesz... Eee, przerzucania? Jeżeli jest za... Nie ten... Niewyrównane są drużyny? Nie ogarniam.
Chyba nie ma.
Dobra, atakujemy tym razem.
O.
Dokładnie trzynaście killi. Przynajmniej w tej chwili brakuje mi, by mieć ratio jeden zero. E, więc muszę zdobyć trzynaście killi przewagi i możecie być świadkiem mojego ratio jeden zero. O goddammit, już mam deada. Z czego on strzelał w ogóle, że tak fajnie? A on strzela z tej broni co ty. No znaczy podobnej do twojej. To się wsparciem, kurde. Już mam zero jeden. Dobra, widzę, że się skradasz. Ja się poskradał z tobą. O, tutaj mnie zabili, nie wiem czy wiesz.
No wiem.
Ale hej, już podłożyliśmy bombę, chodź szybko na B. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja tu skan skanuję teren.
Dawaj, chodź na B, podłożyliśmy na A, czyli oni pobiegli na A.
No wiem.
No, to chodź. Ale ich gnoimy. Damy radę. I takie rzeczy się robiło.
A i tu oni są w ogóle, ty?
Nie wiem.
<laughs>
Chyba olali. Dobra, idziemy stąd. Oni i tak już to wygrali.
O.
<laughs> Chodźmy pokampić tam na początku, już tam na końcu. Dobra. Wow, pięćset za zniszczenie przekaźnika.
Wyobraźcie sobie, wyobraźcie sobie, człowiek nie gra dwa tygodnie i tak skilla może stracić.
Boom! Jebdu!
Na serio, w tą grę nie grałem, nie grałem dokładnie dwa tygodnie. I tak skilla tracę.
Ja trochę pograłem i odrobiłem. W końcu.
Stary, ja miałem tylko trzy fragi do jeden zero ratia, a teraz, teraz to już trzynaście fragów. Nie sprawdzałem tego, policzyłem sobie. Czy ja tam widziałem przeciwnika? Ej, po prawej masz przeciwnika! Za tą skałą. Chce nas wybijać, jak będziemy się spawnić. Albo mi się...
Czy granat?
Wow. Tutaj gdzieś powinien być. Albo mi się zdawało. Dobra, mam omamy. Jestem pierdolnięty. Dobra, idziemy.
O.
Wow, to jest fajnie taka dziura. O, goddammit. O! Dlaczego ty mi to zrobiłeś? Skąd ja miałem wiedzieć? To było chamskie z twojej strony, naprawdę. To było bardzo chamskie. Ja nie wiem, jak ja mogłem się domyślić, że tam będziesz. W sumie wiedziałem, że zaraz coś mi wyskoczy, ale jestem taki głupi, że tam biegłem i biegnę tam znowu. zero trzy. Ho. Ja, to jest okropnie straszne. O, ktoś mnie uleczył. zero dwa jednak, hehe. Tu was mam. Nie, to wejście, nie lubię tego. Ładnie. Nie lubię tego wejścia. Tego też nie. A tu zginę zaraz, jak tu wbiegnę, ale...
Coś, coś cicho, za cicho. To nagle wiesz, pięćdziesiąt. Tu, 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 tu.
Tak.
Dobra, idziemy.
Ja też idę właśnie.
A co się będziemy?
O, tutaj się teraz czuję jak w jakimś horrorze, nie? W piwnicy, rury, wiesz, wypuszczają te swoi, ten swój dymek, parę. A ja idę takim kanałem i tylko oczekuję przeciwnika.
Dymy.
Tu jaka fajna kampa.
Um, Widziałem skądś laser. Gdzie, gdzie on był? Tu się od...
Da się.
A, ale mnie zaszedł skubany.
Już wiesz, skąd widziałeś laser. Wściekły laser. Dom, dom, dom.
A on się odbijał. No.
Tu jest realistyka, laser się odbija.
Od kamienia.
Aha.
<laughs>
Dobra, podkładam bombę.
Okej.
Wow, ty jesteście tutaj. Co on zrobił? Fuck! Ty jesteś taki głupi! Granata rzucił. Pilnujecie tam? To ja pilnuję górę. Czy wam schody
<laughs> Ups.
Kolejny.
Chodź tu, masz apteczkę. Chodź tu.
O. Dzięki. <laughs>
Wszystko twoja wina. <laughs> Przecież ja mam zero trzy.
Co ty chcesz? Jednego zabiłem. A później zawołałeś mnie na apteczkę.
No bo skąd miałem wiedzieć, że tam jest tyle przeciwników?
No bo przecież strzelałem, a ty mnie namówiłeś na takie rzeczy.
To trzeba było strzelać dalej. Nie słuchaj się mnie. Słuchaj się ziomka, który ma zero trzy, goddammit.
Okej.
Mm-hmm. Ale puszujemy, ej, wygramy to. Fuck this.
Pożyjemy. A.
No puszujemy, no, a co robimy? To jest push, czyli pchamy. What the fuck.
To jest nie pa push, tylko ro rusz. <laughs>
No to raszujemy, puszujemy, puszujemy, to przecież pchamy, no to to samo.
Rusz.
Rusz. Kurwa, skąd on o mnie wiedział? A! Rage się włącza, taki potężny. Mam zero cztery.
Wojna.
No ale skąd on o mnie wiedział, goddammit? Hmm.
Ja budu.
Dobra, wejdź do akcji. Nie idź tam, nie idź tam!
Jest, jest.
No wiem o tym, że jest, ale mnie zabił. Ja, u mnie jeszcze ktoś coś tam wierci. Ja jestem takim lowem. Przestań wiercić. To tak boli mnie. zero cztery. Omg wiercił w ogóle, słyszałeś, żeby wcześniej ktoś wiercił? On chyba dopiero teraz zaczął, mam nadzieję. Bo jeżeli wcześniej, to by było chamsko trochę. Ale dobra, wiesz co, zakończę chyba ten materiał tutaj.
Czemu?
No bo wierci tym tym, ja nie chcę ten, bo to jednak psuje trochę materiał.
I- Ale ja, ja, nic, ja nic nie słyszę.
Tak, ale widzowie będą słyszeć, bo to słychać w mikrofonie mimo wszystko, naprawdę.
To ty przez co teraz rozmawiasz?
No przez mikrofon, ale ty tego nie słyszysz, bo nie wiem dlaczego nie słyszysz, to słychać potem, jak Audom to nagrywam. I tak ten, dobra.
To na, nagrywaj, nagrywaj Skype'em.
Tak. I tak już dosyć dużo nagrałem, uważam.
Nie.
Okej. Mm, wybaczcie, że nie było odcinka we wtorek, będzie w środę, jako że wczoraj miałem okropne lagi e, i tłumaczyłem... I dlatego tłumaczyłem się, że miałem słabe staty, chociaż miałem pięć cztery jeden pięć, teraz mam dwanaście siedem zero pięć, więc mam gorsze.
Nieprawda.
Ale... No fuck it.
A.
Dobra, spróbujmy jeszcze ostatnią akcję zrobić. I tu... Kurwa, dlaczego oni zawsze są lepsi? Dlaczego oni zawsze są lepsi? Dobra, nieważne. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i co? I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, pa pa.
Ja gram dalej. Cześć.
No, gramy dalej, ale ja kończę nagrywać.
LOL, czemu on szybciej strzela ode mnie?
<laughs> Na razie, cześć.